Hej, cześć, witaj Oes, witam was w wielkim powrocie recenzji LEGO na tym kanale. Dzisiaj recenzujemy zestaw siedemdziesiąt jeden tysięcy siedemset siedemnaście. Ta ilość siódemek i jedynek dosyć duża. I tak, jest to zestaw z najnowszego trzynastego sezonu LEGO Ninjago. E, są to... Po, e, jest to jaskinia, e, czyli chyba w sumie ten w oryginale to się nazywa e, Podróż do lochów czas, czaszki. I tak, w zestawie znajdują się cztery minifigurki, e, sama jaskinia i dwa takie dodatkowe przedmioty, które posłużą nam mm, do gry. Więc tak, zacznijmy oczywiście od instrukcji. Więc tak, najpierw zacznijmy od tej oto dosyć pokaźnej instrukcji. Tak, nie przypominam sobie, żeby jeszcze wcześniej e, takowej, tak, takowa była na kanale. I tia, nie jest to zbyt e, rzecz skomplikowana jak zawsze. Ma to ze około sto etapów budowy, a, do, a dokładniej sto trzynaście. Nie ma reklam, tylko spis elementów i tam jakaś z tyłu reklama, że można coś wygrać. Ogólnie nowością jest ta oto, można by powiedzieć, plansza i reklama innych zestawów, gdyż, ok, zmienię tutaj lekko e, statyw. I tak, jest to taka plansza do gry. E, tutaj mamy różne tego typu rzeczy, że tutaj możemy... No to jest taka plansza i do tego nam potrzebuje takich dwóch rzeczy. Stacyjki z życiami oraz kostki. I to, to działa jak trochę te Spinjitza, że trzeba obkręcać, a tutaj najpewniej naładować życie. Niestety nie grałem, więc się trochę nie wypowiem, ale jak ktoś grał, to z chęcią może się tutaj wypowiedzieć w komentarzach. Więc tak, omówiliśmy już instrukcję i ten i tą planszę, więc teraz czas na sam zestaw. Więc tak, tak oto się rozpoczyna początek i jest tu takie wejście i widzimy jakże przepięknie naklejone naklejki. Tak, i tutaj się poruszamy. Bardzo mi się podoba, jak to zbudowano, gdyż nie jest to tak jakieś proste elementy, tylko takie różne skośki i też całkiem mi się ciekawy zielony ogień. I tutaj jest pierwsza funkcja zabawowa, a raczej growa.
Gdyż e, tutaj jest czaszka i jeżeli naciśniemy to, tutaj to czerwone, to wyskakuje nam e, taki, e, taki pomarańczowy bolec, a raczej kieł i wystrzeliwuje nas. I to działa, jak tutaj jest figurka. I tak, dalej, e, o, można to też odłączyć. Dalej jest tu w sumie tylko pająk. E, nic wielkiego, ale szczerze te pomarańczowe płytki są ciekawe. I tak, teraz sama główna, można powiedzieć, siedziba yy, tego jaśnie pana. I tak, są takie fajne, ciekawe schody. I tak, z tyłu znajduje się miejsce na broń, kryształ. Ja niestety nie wiem, czy miał jakiś związek z fabułą trzynastego sezonu. Zaś tutaj mamy yy, mieszkanko. I mnie to rozwala, że tutaj wmieściono taką kołdrę i poduchę. W takiej jaskini, gdzie to może to lawa spalić. No, no trochę mnie to rozwaliło, ale cóż. I tak. Dalej. No, znajduje się taki kociołek z kośćmi i miecz. I miecz to jest coś, co mi się tutaj podoba. Ma tutaj taką oto kostkę. No i ta kostka, no jest dosyć wykonana na taką ludzką, a nie taką legową, co zasługuje szczerze na wielki plus. Tutaj jest, znajduje się miejsce dla tej figurki, czyli może sobie tak postoić. I tutaj w ogóle znajduje się yy, no, więzienie. I, I tutaj można wsadzić Jaya, ale też możemy inne minifigurki. I to najprawdopodobniej idzie tak, że o, to obkręca się i to spada na dół. I też w ogóle z tyłu jest taki czerwony kryształ. Też taki kolejny rzecz. I w sumie chyba raczej tyle, co bym mógł powiedzieć z tej oto jaskini, więc w sumie możemy już przejść do minifigurek. Dobra, teraz przejdźmy do minifigurek. Jest ich cztery, jak mówiłem. I tak, pierwsza jest Nia w tym, w tej zbroi z trzynastego sezonu. I ta, e, szczerze, figurka wygląda bardzo ładnie. W sumie można powiedzieć, że każda w tym stroju wygląda ładnie. E, I tak, każda, e, Nia i Lloyd mają takie fajn-, taką fajną tarczę. I mają podwójne twarzyczki. Oczywiście jeszcze pokażę. O, proszę, tutaj tak ładnie. Tutaj u Lloyda też.
Yy, I tam mają różne rodzaje broni. Tutaj ma Ninja włócznie, Lloyd ma miecz, yy, Jay ma nunchaku, a Murt, yy, czyli nasz główny przeciwnik, ma taki jakby topór. I ta y, ciałko ma ciekawe i ma też ten no, y, naramiennik z dziewiątego sezonu u Iron Barona on był i tam u innych. Y, co mi, co mnie bardzo cieszy. Też tutaj na górze ma taką kitkę. Y, też bardzo fajna. Nie ma z drugiej strony twarzy, tylko ma fajne nadruki. Ale figurka mi się akurat podoba, więc w sumie oceniliśmy figurki, więc teraz czas na podsumowanie samego setu. Więc tak, czy zestaw siedemdziesiąt jeden tysięcy siedemset siedemnaście to aby dobry set? No, można by powiedzieć, że tak. Ma całkiem ciekawe figurki, elementy też ciekawe. Eee, I cóż, otrzymuję ode mnie ocenę dziewięć i pół na dziesięć, nie dajmy aż tak wielkiej oceny. Ale i tak sam zestaw jest całkiem ciekawy. I cóż, polecam go najbardziej, więc to by było na tyle. Trzymajcie się, do zobaczenia i elo, cześć i siemanko.